Próbujemy podnieść Corollę podnośnikiem. Nie jest to łatwe, bo progi są jakie są. I zobaczcie, że to nie są tylko takie żarty.
Whoa, whoa. Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Tak jak mówiłem właśnie. Próg nie, nie wytrzymał, ale to mocowanie, ten uchwyt taki na podnośnik się po prostu zgiął. Nie wgiął w próg, ale wiecie, to taka blaszka na tym na zgrzebie, ta, ten zgrzew to właśnie zgrzew nie wytrzymał, więc uznałem, że już nie podnosimy wyżej i stawiamy na kobyłce.
Auto jest podniesione. Teraz zobaczcie tą dziurę. No i oczywiście sobie wyciąłem wcześniej. Czekajcie. Taką oto blaszkę. Oczywiście na oko, bo nie zrobiłem sobie szablonu. No i nie pasuje w ogóle, więc zaraz będziemy wyginali kombinerkami tak, żeby pasowało jak najbardziej do tej, do tej dziury, bo jest bardzo duża.
Tak, dosłownie to, co znalazłem w tym wydechu, tłumiku, to przerdzewiała rura taka nawiercana i te ścianki od komór. Tam nie ma nic. To jest po prostu, w tym momencie to jest pusta puszka. Był taki, żeby przykrę-, przykręcić tą blaszkę dwoma śrubkami, żeby się trzymała czymś więcej niż tylko klejem. Ale wydech był zbyt zardzewiały, żeby pozwalał na trzymanie się śrub w sobie. Więc jedną śrubkę wkręciłem, drugie w ogóle nie wkręcałem, bo to nie miało żadnego sensu, ale ta blaszka trzyma się głównie na kleju.
Tutaj macie napisane, jak ten klej się używa i wszystko, jak ktoś chce, to niech się zatrzyma. Tam jest napisane po prostu, że trzeba oczyścić rdzy, to co zrobiłem szczotką drucianą, trzeba odtłuścić i namoczyć, nie wiem dlaczego, ale ten klej nakłada się na mokrą, na wilgotną powierzchnię. Tak jak producent zaleca, tak zrobiłem. Użyłem też siatki, więcej niż potrzeba, i kleju też użyłem pewnie ponadprzeciętną dawkę niż producent zaleca, ale jeśli to się trzyma trzymać i to ma mi sprawić, że to auto nie będzie brzmiało jak Formuła jeden i będzie dało się tym jeździć normalnie po mieście, to to działa. Co?
Tak to się prezentuje. No, wygląda
Dokładnie, jest tam dziura, której nie widziałem wcześniej. Musimy to wszystko powtórzyć następnego dnia.
ciekawie.
Więc yy,
Zrobimy jeszcze próbę dźwięku. Porównamy sobie.
Oh shit. Here we go again.
tak jak wcześniej. Oczyściłem wiertarką, czy oczywiście szczotką drucianą, czego wam nie pokazałem. Odtłuściłem, namoczyłem, nałożyłem siatkę, tym razem bez reparaturki, więc nałożyłem więcej siatki i kleimy. I w tym momencie wydech wygląda już cały ten, cała ta ścianka jest praktycznie poklejona klejem. Bardzo dużo rdzy, bardzo dużo. Wiem, wiem, że tak się powinno robić, ale zrobimy nowy wydech w Corolli, pewnie będzie po wiejskiemu inżynierowemu, ale na razie musi być to. To jest chwilowe, wiem, tak nie powinno się robić, to nie jest zgodne ze sztuką, to jest tylko na chwilę.
Wygląda jak wygląda, ważne, że jest ciszej, ważne, że da się jeździć. Policja nie będzie mnie łapała. No widzicie, to nie jest strasznie, to jest pordzewiałe. Zrobimy nowy wydech, w stu procentach zrobimy wydech. A tym razem do zobaczenia.